A, złapię cię teraz. Złapię cię teraz.
Dużo się teraz dzieje przed Wielkanocą. Intensywny tydzień. W ogóle na Wielkanoc przyjeżdża moja siostra ze swoim synkiem. Kiedy my się ostatnio widziałyśmy? Czy no, widujemy się codziennie na Messengerze, tak? Cały czas jesteśmy w kontakcie, ale kiedy my... Ada, kiedy my się widziałyśmy ostatnio na żywo? Czy to było w święta? <laughs> To my się już, kurde, z pół roku nie widziałyśmy? Ja twojego dziecka nie widziałam? Nie. Trzeba to zmienić. Dlatego właśnie Ada teraz przyjeżdża. Ja ostatnio Erdena widziałam, no jak on miał 4 miesiące, a teraz ma 9. No moje dziecko ma niedługo 2 lata, więc <laughs> czas leci jak szalony. No tak więc dużo się dzieje i nie mogę się już doczekać tej Wielkanocy, bo ich zobaczę. Tak, dziewczynki moje kochane, przypominajka o kodzie, o tej największej promocji na Muji z moim kodem. Na dwa kosmetyki macie 30% zniżki, na jeden kosmetyk macie 25% zniżki, do każdego zamówienia macie gratis maskę w tej travel pojemności, więc idealne na majówkę. Polecam właśnie kosmetyki Muji, najwyższa jakość w dobrej cenie, właśnie z tą moją zniżką, tak więc korzystajcie, kod jest cały czas aktywny. Tak, dziewczyny, i zostawiam Wam link do tego kompletu. On jest po prostu idealny teraz na te ciepłe, słoneczne dni. Jest luźny, przewiewny, no i kolorek beż. Mam jeszcze go w tym pudrowo-różowym kolorze, też o niego pytałyście. To jest dosłownie ten sam komplet, zaraz się w nim pokażę, ale jeszcze skupmy się na tym. No przede wszystkim jest luźny, beżowy, więc taki kolor, który do wszystkiego pasuje. Ja w nim chodzę po domu, wychodzę w nim gdzieś tam, jak jadę zawieźć Arię do bawialni, czy gdzieś tam skoczyć do sklepu, no to zobaczcie, no. On super się układa, więc jest taki, wiecie, fajny na co dzień. No i jest przewiewny, tak? No i to jest ten pudrowo-różowy komplet, o który ostatnio miałam spam zapytań. Dosłownie ten sam model, tylko inny kolor. Zobaczcie na stronie, oni chyba jeszcze mają czarny, z tego co wiem. No i mi się on bardzo podoba. Bardzo podoba. One są wygodne, właśnie luźne. Zobaczcie, są takie oversize. I to jest one size. Więc dostępny jest w różnych kolorach. Dziewczyny S-ki, XS-ki, no to na Was będzie taki fajny, luźniusi, nie? Dziewczynki M-ki, L-ki. To ja jestem ML, tak? Tak będzie na Was wyglądać.
Założenie mojemu dziecku na głowę tego graniczy z cudem. O ile czapeczkę, no powiedzmy, da sobie założyć po dłuższym namówieniu, to założenie tego kasku lub tym bardziej tego matka w ogóle zapomni.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.